Moi drodzy, choć liturgia słowa wpisana jest w zwyczajny bieg liturgii Kościoła Powszechnego, to biorąc pod uwagę intencje, które nas dzisiaj tutaj gromadzą, można się aż uśmiechnąć i pomyśleć, bardzo trafna. Bo nawet gdybyśmy zaczęli od Ewangelii, kiedy słyszymy ten opis pokazujący, jak ludzie lgnęli do Jezusa, jak Go szukali, jak nie mieli żadnej wątpliwości, że On niesie dobroć, wyrażoną w tak wielu różnych tajemnicach dotykających ich życia, w tym wypadku przede wszystkim tych tajemnicach cielesnych związanych ze zdrowiem, z życiem, z nadzieją, z pewną perspektywą tego wszystkiego, co przed nimi, ale jakże to jest niesamowicie ważne. I dobrze wiemy, że akurat rozważając i zawierzając Bogu tajemnicę wychowania dzieci i młodzieży, a przecież taka intencja nam dzisiaj tu towarzyszy, wiemy, że nie wystarczą słowa, nie wystarczą instytucje. Potrzeba jest, aby ta tajemnica opieki, troski, miłości, wsparcia, mądrości, wierności, wytrwałości, można tutaj dodawać i każdy z rodziców, każdy z wychowawców i nauczycieli, dzieci również, by dodał jeszcze swoje. To musi się w tym wypełnić. I kiedy patrzymy na dzieci, ale i młodzież, jak wczoraj patrzyłem na uczniów z mojego liceum, którzy po pół roku z taką tęsknotą szli, którzy z taką radością, chociaż w maskach, jednak czekali na siebie. Kiedy niemalże się zastanawiali, czy rozpoznam moją panią za tą maską, czy się zmieniła, to przecież to jest ten najpiękniejszy znak, który potwierdza właśnie to, w jakim skarb został nam zawierzony i z pragnieniem troski jakiego skarbu, z jakim skarbem dzisiaj tutaj przychodzimy. Ale to jednocześnie jest dzisiaj rozwinięte przez to pierwsze czytanie i tą wyjątkową katechezę, naukę, swoiste upomnienie świętego Pawła, który właściwie mówi jak nauczyciel, wychowawca. Z jednej strony mówiąc, nie wszystko wszyscy od razu mogą przyjąć. Po prostu są dziećmi. I nie tylko chodzi o wiek.
Nie tylko chodzi o wiedzę, która intelekt rozwija, ale święty Paweł, dobrze kojarzymy, mówi po prostu o tajemnicy Boga, o wierze. Jesteśmy jak dzieci. Potrzebujemy wsparcia. Musimy uznać, że jeszcze wszystkiego nie rozumiemy. Musimy uznać, że potrzebujemy przejść ze swoistej klasy do klasy. I chcemy uznać, że potrzebujemy przewodników, tych, którzy nas poprowadzą. W ostatnich tygodniach usłyszałem taką historię, jak sześciolatek w pewnych okolicznościach powiedział, że on zastąpi swoją mamę w jej obowiązkach zawodowych. Za chwilę z uśmiechem na twarzy i z jego właściwym, delikatnym głosikiem dodał, ale nie wiem, jak to zrobię, bo przecież nie umiem czytać. Ale kiedy wziął kolejny oddech, powiedział, ale nie ma problemu, znajdę to na YouTubie. To jest mądrość obecnego czasu, kilkuletniego dziecka. Ale w tej historii, po to ją przywołałem, zawiera się też wielkie przesłanie. Obyśmy byli tymi, których takie dziecko powie i wymieni, jego zapyta, bo on wie, bo ona wie, bo warto u niego poszukać. I to jest, moi drodzy, dzisiaj to zaproszenie dla każdego z nas. Wychowawców, nauczycieli, rodziców, duszpasterzy, abyśmy byli właśnie tymi, którzy będą takim wsparciem, będą takim bezpieczeństwem, będą wnosili tyle nadziei, że warto będzie nas zapytać. To jest również i modlitwa za nas, abyśmy zawsze potrafili we właściwy sposób odpowiedzieć. To jest również i to przekonanie, o którym dzisiaj mówi święty Paweł, że każdy człowiek w każdym czasie ma swoją tajemnicę, którą trzeba dojrzeć po to, żeby wspomóc, żeby przez tylko naśladowanie innych i swoiste szablony nie przeoczyć tego, co najważniejsze. Ale to wszystko wiemy. Dzisiaj chcemy sobie to przypomnieć. A czynimy to nie tylko wspominając początek roku, ale wspominając również tych, którzy 81 lat temu weszli w doświadczenie wojny. Wspominamy bohaterskich obrońców, ale wspominamy i tych, którzy przeżyli ten czas wojny. Ale skoro wspominamy tych, którzy doświadczyli II wojny światowej, to nie sposób 2 września 2020 roku nie wspomnieć o tych, którzy 100 lat temu doświadczyli tego wszystkiego, co niosła Bitwa Warszawska i cud nad Wisłą. I kiedy tutaj w tej świątyni, w tym sanktuarium świętego Ojca Pio, w którym tak bliski też jest i tak często przywoływany święty Jan Paweł II, warto wspomnieć te słowa, które on wypowiedział w Radzyminie 31 lat temu, nawiązując do 1920 roku i mówiąc, że wtedy, kiedy on się rodził, wtedy już tylu stanęło, aby walczyć za ojczyznę i tak wielu oddało swoje życie. I on niesie wielki dług wdzięczności. I my dzisiaj, wspominając tych sprzed 100 lat i tych sprzed 81, 80 i stosunkowo odpowiednio krótszego okresu czasu, którzy byli wpisani w tajemnicę i doświadczenie II wojny światowej, stajemy jako ci, którzy mają dług, że możemy w tak bezpiecznym zewnętrznie czasie, chociaż ze względu na epidemię trochę utrudnionym, możemy przeżyć początek roku, możemy przeżyć naszą modlitwę, możemy stanąć z nadzieją z tym wszystkim, co chcemy osiągnąć. I dziękując za to, bądźmy, tak jak dzisiaj mówił święty Paweł, tymi mądrymi opiekunami tych tajemnic. Bądźmy tymi, którzy będą w tej wspólnocie i jedności to realizować. I bądźmy tymi, którzy sprawią, że to, co jest takim ziarnem dobroci, talentów, zdolności, życia każdego, a szczególnie naszych wychowanków, aby przyniosło jak najpiękniejszy plon. Bo dzięki nam możemy sprawić, żeby nikt tego nie wydziobał, żeby nikt tego nie podeptał i nie zagłuszył. I tego życzymy uczniom. Amen.